Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zawaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, dzisiaj w pierwszym czytaniu byliśmy świadkami sceny powołania Mojżesza, zlecenia mu misji, bardzo trudnej misji. Miał wyprowadzić naród żydowski z niewoli egipskiej po czterystu latach, kiedy faraon, jak się przecież później okazało, w głębi serca tak bardzo chciał zatrzymać Żydów, żeby mu służyli, żeby byli narodem poddańczym. I oto Mojżesz zostaje powoływany. Musiał być jakoś przygotowany do tej misji. Kiedy kleryk, chłopak młody wstępuje do seminarium, sześć lat uczą go filozofii, cztery lata teologii, ma ćwiczenia z praktyk, z katechetyki, z homiletyki, odbywa różnego rodzaju rekolekcje, no i po sześciu latach mówi się, jest gotowy przyjąć kapłaństwo i odpowiedzialnie duszpasterzować w kościele. Czy Mojżesz przeszedł taką szkołę? Znowu spotykamy się z wielkim paradoksem Biblii. Jak pamiętacie, Mojżesz o mało nie został zamordowany. Taki był rozkaz faraona, by mordować wszystkich chłopców. Został sprytnie ocalony przez swoją matkę i oczywiście dobrą wolę żony faraona. Dopóki nie podrósł, nie wiemy ile to jest w latach, dopóki nie podrósł, był ze swoją matką, która udawała jego mamkę. I wtedy zapewne, jeśli był choć kilkuletnim chłopcem, to już się dostał od matki przekaz od otoczenia, że jest Żydem. Była mu objawiona jego narodowość, jego przynależność taka etniczna i religijna. A potem idzie na wiele lat do pałacu faraona, tam się kształci, zdobywa taki szlif Człowieka wykształconego, inteligentnego, na pewno i fizyczny rozwój też o to zadbali. A potem, jak pamiętacie, zabija Egipcjanina i musi z tego pałacu uciekać, bo się faraon o tym dowiedział i bardzo był z tego niezadowolony. I Mojżesz trafia do rodziny Madianitów, Madianitów, do kapłana madianickiego, który ma córki, Seforę daje mu za żonę. A potem już Mojżesza widzimy na pustyni i to jeszcze powiedziane, że on poszedł w głąb pustyni. Gdzieś na odludzie niektóre tłumaczenia Biblii mówią, w taką samotnie poszedł. Proszę zwrócić uwagę, jak ten człowiek, patrząc po, pozornie i tak na pierwszy rzut oka, jakoś się degraduje. Był uznany za syna faraona przez żonę faraona. No to Egipt to wtedy była potęga i wychowywać się na dworze faraona to tak od strony bardzo, bardzo czysto ludzkiej jakiś zaszczyt. Po jakimś czasie widzimy go, że pasie owce. Chodzi i pasie owce. Baranki chodzą, on ich pilnuje, odgania dzikie zwierzęta. Jaka degradacja z jakiegoś, z jakichś wyżyn społecznych ówczesnego świata, z jakiegoś wielkiego zaszczytu bycia tak blisko rodziny faraona, nagle zostaje pastuchem. I stoi dzisiaj przed tym gorejącym krzakiem i w zasadzie on nie wie, kim jest. Czy jestem Żydem, czy jestem Egipcjaninem. Teraz z Madianitami się zadałem, mam żonę Madianitkę, córkę kapłana. Mówił o sobie, jestem cudzoziemcem na obcej ziemi. To jest bardzo przykre uczucie, kiedy ktoś nie wie, kim jest. A wielu ludzi tak, tak właśnie gdzieś przeżywa w sercu. Jestem katolikiem, chodzę w niedzielę do kościoła, a tak naprawdę cały tydzień to ganiam za pieniędzmi i tylko o nich myślę i od nim oddaję życie. Mam żonę, która jest mi najbliższa, ale tak najlepiej to mi się gada z koleżanką w pracy, bo moja żona połowy rzeczy nie rozumie, które tamta chwyta. Jestem ojcem i mam dzieci, a w zasadzie to ja o tych dzieciach nic nie wiem. Gdzieś wychodzą, coś wracają, słuchają jakiejś muzyki, mówią takim językiem, że ja już ich w ogóle nie rozumiem. I wielu ludzi mówi tak, w domu czuję się obcą, nie ma wspólnego języka, nie ma jakiegoś ciepła, serdeczności. Pójdę do mojej matki, no to tam już też nie mieszkam, bo, bo przecież ożeniłem się i wyszedłem z domu rodzinnego. Przyjdę do kościoła, tak stoję w kościele, obok mnie tacy pobożni ludzie, żeby wiedzieli, jaki jestem grzesznik, to by zwolnili miejsce w ławce. I wielu ludzi pyta, kim ja jestem? Kim ja jestem? Bo to jest bardzo ważne pytanie. I dlatego Pan Bóg rozpoczyna dialog z Mojżeszem od zawołania dwa razy. Mojżeszu, Mojżeszu, ty jesteś cały czas ten, ten sam Mojżesz. Ten, którego córka faraona zobaczyła w tym koszyczku, który gdzieś tam pływał między, między szuwarami. Mojżeszu, Mojżeszu. Ale słuchajcie, Mojżesz jest ogołocony. No powtarzam, pastuch na pustyni. No to był człowiek bardzo wrażliwy. Dlaczego on poszedł w głąb pustyni? Dlatego poszedł w głąb pustyni, że tereny przy miastach bardzo często miały właścicieli.
I bał się, że jak pójdzie z tymi owcami na jakiś teren tak niedaleko, to przyjdzie właściciel z jakimiś sługami, też go przegoni, bo powie, co ty tutaj na moim polu robisz. Więc on już wolał iść w głąb pustyni, tam gdzie było pewne, że ta ziemia do nikogo nie należy, i pasł te swoje owce. Tak się bał, możemy się domyślać, tak się bał kolejnego wygonienia, kolejnego zerwania więzi, kolejnego, od, kolejnego, kolejnej jakiejś porażki. Bóg mówi: Mojżeszu, Mojżeszu, yy, ziemia, na której stoisz, jest święta. Kochani, Mojżesz po pustyni chodził długo już i on wiedział, że ta pustynia jest przeklęta. Tyle tam było różnych jadowitych węży, skorpionów. W dzień upał nieprawdopodobny, w nocy może jakieś nawet przymrozki, czy, czy bardzo niska temperatura. I to była przeklęta robota, chodzić z tymi owcami po pustyni samemu. A Bóg mówi, ta ziemia jest święta. Ciekawe, gdybyś, jakbyśmy zareagowali, gdyby Pan Bóg powiedział do kogoś z was, to biurko, przy którym pracujesz, jest święte. A ty nie cierpisz tego biurka, bo tam twój garaż, twoja pralnia, w której pierzesz, twoja, twój sklep, w którym pracujesz, jest święty. Jaki święty? Święta to jest może ziemia święta, może Lourdes, Fatima, tu, tu czarna robota, której nie lubię. No właśnie to jest święte, że my przez naszą codzienność idziemy, mm, idziemy do nieba. Nie przez... Jan dwudziesty trzeci mówił, nie trzeba robić rzeczy nadzwyczajnych. Chodzi, żeby rzeczy zwyczajne robić w sposób nadzwyczajny. I Mojżesz nie ma pojęcia, że ta cała jego historia, jak do tej pory bardzo smutna, bo on, no powtarzam, jest w tej chwili pastuchem. I żeby jeszcze swoje owce, a on teścia. Dobrze, że nie teściowej, bo już byłoby tragicznie. Teścia, teścia owce pasie, nie swoje, jest zupełnie, jest na tym pustkowiu, jest sam jakiś odludek i nie wie, że Bóg cały czas realizuje plan. Bo to, że chodził po pustyni, to mu bardzo pomogło potem ludzi przeprowadzić przez pustynię przez czterdzieści lat. On znał się na świecie pustyni, znał się na różnego rodzaju zasadach, jak właśnie znaleźć wodę. To, że poszedł do faraona na, na dwór i mieszkał tam kilka, kilkanaście lat, to też był zamysł Pana Boga, bo on potem z tym faraonem mógł rozmawiać. Znał tam te układy, znał tą mentalność. Wprawdzie był człowiekiem, który się jąkał, za niego mówił Aaron. To, to jest tragiczna postać. Jeszcze Państwo pamiętacie, ten Mojżesz do ziemi obiecanej nie wszedł. czterdzieści lat ludzi prowadził i sam zmarł już tutaj w przedsionku, ale Bóg nie pozwolił, żeby wszedł, bo zwątpił przy źródłach w Meribie, Meribach. Taki człowiek był Bogu potrzebny. Zdegradowany, samotny, niezrozumiały, rozbity. Dlaczego to mówię? Bo bardzo wielu ludzi tak się czuje.
Byłam obiecującą studentką. Boże, moja promotorka mówiła, żeby koniecznie robić doktorat, nawet habilitację. A dzisiaj sprzątam gdzieś tam w Niemczech. Tak mi się to pokręciło. Kiedy braliśmy ślub, wszyscy nam mówili, jesteście taki, tacy piękni, będziecie na pewno bardzo szczęśliwym małżeństwem. Asiu, masz takiego dobrego męża. Sławku, masz taką dobrą żonę, będziecie wspaniali. Proszę księdza, szkoda gadać. By, by, byłem na dworze w Egipcie, a teraz jestem pastuchem. Teraz jestem pastuchem. Odwołam się do dzisiejszej Ewangelii, że, żeby to figa pokazała figę, że nie ma żadnych owoców. I ogrodnik mówi, że ją okopie i obłoży nawozem, żeby wydała owoc. Proszę Państwa, jednym ze sposobów bardzo skutecznym, żebyśmy wydali owoc, a przestali być tacy nieużyteczni, trzeba nas skopać i obłożyć nawozem. My często myślimy, że najlepiej jest wtedy, kiedy jestem zdrowy, uśmiechnięty, dobry mam nastrój, wszystko się toczy tak, jak sobie zaplanowałem, że wtedy jest to jakiś czas taki nastroju do kreowania nowych rzeczy, nowych myśli. Nie, kiedy się czyta mistrzów życia duchowego, oni wszyscy mówią jednym głosem. Czas kryzysu jest najlepszym czasem dla wzrostu. Czas zamieszania, czas porażki. Wtedy wzrastamy najbardziej. Tylko trzeba umieć to przeczekać. Mojżesz w tym całym trudnym swoim życiu, kiedy tak go los poniewierał, wzrastał duchowo. Wzrastał duchowo. I, i był skopany przez, przez los i obłożony nawozem. Wielkie dzieła są dziećmi nocy i ciemności, jakiejś samotności. To jest, proszę Państwa, dzisiaj bardzo trudne, proszę zwrócić uwagę, w świecie panuje kult szybkiego likwidowania nieprzyjemnych uczuć. Nie mówię złych, bo nie ma złych uczuć czy dobrych. Są przyjemne i nieprzyjemne. Proszę zwrócić uwagę, jak to się dzieje od dzieciństwa. Jak kiedyś Państwu mówiłem o tym zjawisku takim no, subtelnym i delikatnym karmienia dzieci. Dziecko zapłacze, mama bez względu na to, gdzie jest, rozpina bluzkę i karmi dziecko. Raz jedna pani mi karmiła w czasie spowiedzi przy konfesjonale dziecko, jedna pani na mszy karmiła, a największe wrażenie miałem na przyjęciu, kiedy pani naprzeciwko mnie zaczęła rozpinać bluzkę, bo dziecko zapłakało. Nigdy się tak w schabowego nie wpatrywałem jak, jak wtedy. Ja pytałem mojej mamy, mamo, czy ty też mnie karmiłaś przy ludziach publicznie, jak ja tylko zapłakałem? Nie. Nieraz trzeba było dziecku powiedzieć, słuchaj, teraz nie dostaniesz. A teraz my czujemy głód i już danio leci szybko. Mamo, głodny jestem. Już masz od razu. Nie, przepraszam, nie chcę generalizować, ale i potem, kiedy przyjdzie ból ducha, to szybko, proszę księdza, czymś to znieczulić. Niech mnie ksiądz pocieszy, da sposób, radę, żeby... Nie, musisz to przeżyć. Musisz połazić po pustyni.
Musisz pochodzić po pustyni. To było, to były bolesne doświadczenia, ale proszę mi wierzyć, w tych trudnych chwilach my owocujemy. I nie wiemy, że Bóg przygotowuje nam misję, chociaż wydaje się po ludzku, że idziemy w tak zwaną odstawkę. Dlaczego Mojżesz się tak spodobał Panu Bogu? No to oczywiście jest tajemnica Bożego wyboru, ale on miał tą cechę, którą potem dawało się zauważyć, cenił bardzo Jezus u apostołów, że oni czuli się odpowiedzialni, nie zajmowali się tylko swoim światem. Czuli się odpowiedzialni za jakieś zło, które się działo wokół. Mojżesz zobaczył tego Egipcjanina, który bije jego rodaka i go zabił. Oczywiście zrobił źle, ale no dobrze, że się wtrącił, że interweniował, chociaż to nie była dobra interwencja. Następnego dnia też próbuje skłócić, pogodzić swoich rodaków. Nie bijcie się, czuje się za nich odpowiedzialny. Oni mu mówią, odczep się, co ty chcesz ode mnie, od nas. Wcale nie potrzebuję twojej pomocy. Potem idzie, ucieka do kraju Madianitów i przy studni, gdzie te córki kapłana Madianitów chciały nabrać wody, a ktoś się przeciwstawiał, on staje w ich obronie. Mojżesz ma taką cechę, która jest w zaniku, przynajmniej w naszym kraju, że on się wtrącał w sensie pozytywnym, że on interweniował, że on czegoś chciał, że on się zmagał, że nie, nie miał dewizy życia, a co mnie to wszystko obchodzi. Ja tu Państwu kiedyś cytowałem już nieraz tego Tomusia z Czterech Pancernych, który tą minę rozwalił i zaraz ojciec powiedział, Tomuś, po coś się rwał? Trzeba było siedzieć cicho, mieliśmy spokój. Też opowiadałem Państwu o takim kościelnym, panu kościelnym z mojej rodzinnej parafii, że jak wchodziliśmy do niego jako chłopcy pożyczyć śrubokręt, statyw, mikrofon, to on zawsze mówił, ja mogę dać, ale ja nic nie wiem. Ja nie wiem, proboszcz kazał, ja dam, ja tylko daję, ale nic nie wiem. Jakby co, to nie ja, ja nie dawałem. Wielu ludzi ma dzisiaj taką postawę. Co zamiast tego robią? To, co było potępione bardzo mocno w dzisiejszym drugim czytaniu, co się Bogu nie spodobało, szemrać. Że oni na tej pustyni szemrali. To się Panu, Pan Bóg takich, co przychodzą się z Nim pokłócić, to często bardzo obficie pobłogosławi. Tacy, którzy wstają, mówią, przepraszam, mam coś do powiedzenia, mam do zabrania, ja się, ja się nie zgadzam, ja się nie sprzeciwiam. Tak bardzo cenię ludzi, którzy zdobywają się na odwagę przyjść, zwrócić nam księżom uwagę. Proszę księdza, przepraszam, chciałem dwie słowa, tu ksiądz troszkę źle powiedział, źle się ksiądz zachował. Zgadzam się, nie zgadzam, ale gościu, jesteś ktoś, bo przyszedłeś i mówisz mi to w oczy. Natomiast to szemranie takie antyklerykalne, to szemranie takie antypolityczne, że to idź, wstań, nie podobają ci się księża, idź na zebranie księży, będzie ich dwustu w kurii, poproś o głos i powiedz parę zdań. Są ludzie, którzy się nigdy, internet pomaga szemrać, bo tam można się podać za kogoś innego i reformować cały świat.
Więc Mojżesz nie, nie siedział w, do, w, w pałacu faraona, popijając kolejne cappuccino i mówiąc, jaki ten świat jest fatalnie skonstruowany, tylko chciał, błądził, ale Pan Bóg jego powołał. Jego powołał, bo on był tym, który się nie wycofywał, nie schodził do jakiegoś podziemia. Mojżesz był skopany i obłożony nawozem. Skoro miał wielkie stada, to tego nawozu mu tam nie brakowało. Praca duchowa, proszę pamiętać, drodzy Państwo, kiedy ktoś z Was jest, przeżywa teraz taki czas, że właśnie jestem do niczego, że znowu mi nie wyszło, że jestem gorszy, że innym to się udaje. No, krótko mówiąc, to, co się zawiera w tym genialnym powiedzeniu, trawa u sąsiada bardziej zielona. Jeden pan mi mówi, proszę księdza, chodzę, to tutaj w jakichś rodzinach, te dzieci jakieś normalne, te moje to jakiś zespół ruchliwości do kwadratu podniesiony. Ludzie tak ładnie rozmawiają, my z żoną się tylko kłócimy, kumple porobili jakieś biznesy, ja tam na jakiejś budżetówce. Wielu ludziom to jest nieprawdopodobne, jak, jak wielu ludziom się wydaje, że są właśnie skopani, obłożeni nawozem i tacy bezowocni. Co to może znaczyć, że co już kroczek i koniec żywota? Nie, to może znaczyć, że Pan Bóg właśnie niedługo cię powoła do ogromnego dzieła. Właśnie takiego połamanego, takiego rozgoryczonego, takiego pustego wewnętrznie. I dlatego nas Pan Bóg, jak tą figę, troszczy się o to, żebyśmy, żebyśmy nie zwątpili, a swoją drogę poplątaną, pokręconą, pamiętali o tej drodze, że Pan Bóg pisze na liniach krzywych, że Pan Bóg pisze na liniach krzywych. Mówiłem Państwu kiedyś o człowieku, który całe dzieciństwo chorował, anginy, grypy, jakieś zapalenia oskrzeli i mówił mi, proszę księdza, całe moje dzieciństwo to było przychodnia, lekarz u nas w domu, ja do lekarza, antybiotyk taki, antybiotyk taki. A potem w dorosłym życiu zachorowałem nieuleczalnie i dopiero zrozumiałem, dlaczego miałem takie dzieciństwo, żeby mnie przygotować na tą chorobę, która była trudna, ciężka i nie wiedziałem, że Pan Bóg to tak sprytnie zrobi. Potem mi było, ja umiałem chorować. Ja sobie dawałem radę z tym wszystkim. Chociaż nigdy bym nie pomyślał, że już w dzieciństwie Pan Bóg mnie na coś przygotowuje w dorosłym życiu. I to, co teraz, kochani, przeżywacie, jakiś konflikt w rodzinie, jakieś załamanie wiary, to może być dlatego, że za piętnaście lat spotkasz człowieka, któremu będziesz mógł usłużyć swoim doświadczeniem, którego będziesz mógł wesprzeć tym, dlatego, że przez jakiś czas temu ty przeżywałeś to samo. Ty przeżywałeś to samo. Niech więc nas postać Mojżesza, tego, który nie zrobił karierę, ale, ale zrobił ogromną karierę, bo Pismo Święte o nim mówi, że tak dobrego, uczciwego człowieka na świecie nie było. I bardzo się Bogu spodobał ten człowiek, ten Mojżesz, pasterz powołany do wyprowadzenia Żydów z Egiptu.
Niech i nas te trudy życiowe nie napełnią zwątpieniem, a wręcz przeciwnie, niech powiedzą, co to Pan Bóg dla mnie szykuje, skoro tak się intensywnie coś dzieje w moim świecie. To nie będzie znak zapomnienia. Pan Bóg o nas nie zapomina, tylko prowadzi nas tak skomplikowaną drogą, że jeszcze dzisiaj sensu do końca nie może nam wyjaśnić. Powstańmy. O nikim Pan Bóg nie zapomina, dla każdego ma powołanie, misję niezastąpioną. Prośmy Pana o siły i o mądrość, byśmy nie zmarnowali tego Bożego wezwania, a wypełnili je do końca. Módlmy się za Kościół Święty, aby trwał na modlitwie w intencji wyboru nowego papieża, Ojca Świętego, by chrześcijanie swoją, swoją ascezą, przez swoją ascezę, modlitwę, post umacniali się w trwaniu w Chrystusie i w Jego Kościele. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za ludzi, którzy znaleźli się na pustyni, którzy się zagubili, którym pozrywano kontakty z przyjaciółmi, bliskimi, którzy weszli na jakieś duchowe odludzie. Niech odkryją tam światło Chrystusa i mają siłę, by wrócić do swojej misji rodzinnej, kapłańskiej, zakonnej. Ciebie prosimy. Za niewiasty oczekujące na narodzenie potomstwa, niech zostaną otoczone miłością ze strony swoich bliskich. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy nigdy nie zwątpili w to, że Bóg nas prowadzi nawet drogą trudną i dziwną, że ma wobec nas zamysł, misję, powołanie, którą tylko my możemy spełnić. Ciebie prosimy. Panie Boże, który upodobałeś sobie w Mojżeszu, wejrzyj na nas także litościwym i miłosiernym wzrokiem. Daruj nam nasze winy i pozwól żyć w wolności ducha, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.